Dragons Dogma 2 zaliczył dość burzliwy start, a na Steamie ciągle jej recenzje są jako mieszane. Jednak dziś chcę się skupić na plusach produkcji i po prostu powiedzieć wam, dlaczego warto zagrać w tę grę. Witajcie, ja nazywam się Sarna i zapraszam was do obejrzenia tego materiału.
That is most unfortunate, but it doth not release thee from thy fate.
Zadania w Dragons Dogma 2 może nie są odkrywcze i nie rewolucjonizują gier wideo, ale mają coś, czego wiele gier boi się wprowadzić. Tym czymś jest samodzielność gracza, a więc nie wystarczy zaznaczyć sobie zadania i biec do punktu. W Dragon's Dogma wiele zadań nie prowadzi nas po sznurku i wymaga od nas zaangażowania. I dla mnie takie podejście do zadań powinno być w większości gier, bo angażuje samego gracza, wymusza od nas choć trochę pomyślenia, jak załatwić daną sprawę, jak można je rozwiązać i gdzie iść i co robić. Wiem, że gra nie posiada języka polskiego i może to być dla niektórych problem, ale serio, te kilka zdań z dziennika można wpisać nawet w translator i wtedy bariera językowa nie jest problemem. Oczywiście wiele zadań ma pokazany dokładny cel, przez co nie każdy quest wymaga od nas rozkminy i sama gra dość nieźle tym balansuje. Co ciekawe, samo zbieranie zadań też jest dość niecodzienne, ponieważ nie mamy oznaczonego NPC, który czeka na nas z zadaniem. Często sami musimy ich zahaczyć i podpytać, czy nie potrzebują pomocy, a wraz z naszymi działaniami niektórzy sami poproszą o tą pomoc. Bardzo podoba mi się to podejście, które minimalizuje niepotrzebne znaczniki na mapie. Grając w Dragon's Dogma 2 czuję, jakby ten świat był żywy. W sumie ciężko powiedzieć dokładnie czemu. Może to przez bardzo silne elementy podróży, które bardzo cenię sobie w grach, a może przyczyniają się do tego to, co mówiłem wcześniej o zadaniach. Samo to, że tutaj nie mamy wykrzykników z NPC, którzy potrzebują pomocy, sprawia, że imersja w grze się pogłębia. To samo tyczy się mapy i tego, co na niej znajdujemy, a raczej to, czego nie znajdujemy. Bo nie mamy tutaj kolejnych posterunków do zlikwidowania, punktów orientacyjnych czy innego tego typu bzdur, które trafiają niemal do każdej gry i to niekoniecznie z grą z otwartym światem. A może to wynika z tego, że w nocy jest tak ciemno, że podróżowanie bez lampy może skończyć się upadkiem z wysoka, w wyniku czego nasza postać zginie. Choć z samą lampą też nie wszystko dokładnie widać. Wiadomo, poczucie imersji nie jest tutaj tak wielkie jak w przypadku Red Dead Redemption 2. W końcu tutaj mamy świat fantasy ze smokami, cyklopami i różnymi maszkarami, których raczej nie uświadczymy w prawdziwym życiu.
I'll keep them pinned down. Well said.
O kreatorze postaci już chyba wszyscy wiedzą, nawet ci, co nie interesują się grą. Niemal wszędzie były widoczne screeny różnych aktorów, postaci z gier czy anime odwzorowanych w Dragon's Dogma 2.
I co tu dużo mówić, kreator jest bardzo rozbudowany i faktycznie można w nim zrobić wiele niesamowitych postaci. Jednak przy takim kreatorze trzeba mieć świadomość tego, że żeby nasza postać wyglądała epicko, to musimy mieć zbudowany wcześniej plan albo chociaż zarys naszej postaci, bo bez tego może być dość ciężko. Niemniej jednak w samym kreatorze można spędzić dosłownie godziny tworząc swojego awatara, po czym niestety, ale w samej grze i tak dość szybko przykryjemy jego twarz jakimś hełmem czy też kapturem. Nie ma co ukrywać, że jednym z wielu trzonów rozgrywki w Dragon's Dogma jest walka. Zależnie od klasy nasz gameplay będzie się zmieniał i choć walkę możemy bardziej przyrównać do slashera, tak nie brakuje w niej taktyki w postaci odkrywania słabych punktów przeciwników, takich jak słabość na żywioł, czy konkretny element ciała, jak na przykład strzała w oku cyklopa, który traci swoją orientację w terenie i wali na ślepo. Co jest jeszcze ciekawe, to w tej części będziemy mogli zwabić naszego oponenta na most i albo samemu go zniszczyć, albo sprowokować go, żeby sam go zniszczył i spadł, tracąc przy tym życie. Jednak trzeba liczyć się z tym, że głównie nasza walka będzie polegać na skillach i wspinaczce się w przypadku oczywiście większych przeciwników. Same skille i magia cieszą oko, przez co miło będzie się przechodzić przez kolejne fale goblinów, wilków czy też trochę większych potworów, a do tego trzeba dodać, że wieczorem, kiedy nasza widoczność zostaje mocno osłabiona, to do życia budzą się zupełnie inne maszkary, które będą oczywiście chciały nas zgładzić. A to jakiś szkielet przewinie się przez nasz topór, a to jakiś fantom oberwie czarem, no i tak dalej. Zmiana przeciwników fajnie odświeża naszą drogę, którą nieraz będziemy musieli powtórzyć. Skoro mówimy o walce, to też warto powiedzieć coś więcej o klasach. Tych w grze mamy sporo i każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Choć większość klas będziemy musieli odkryć podczas gry. Samych klas podstawowych mamy 4 i już w nich znajdziemy na pewno coś dla siebie. Bo do dyspozycji mamy asasyna, łucznika, wojownika i maga. Każda z naszych klas ma osobny poziom, a wraz ze wzrostem naszego poziomu powiększa się nasz roster skilli, więc im dalej, tym większa jest zabawa. Jeden z minusów jest taki, że skilli aktywnych możemy mieć tylko 4. Niby nie jest to mało, ale człowiek chciałby mieć więcej, choć w sumie dzięki temu częściej zmieniamy i testujemy nasz zestaw umiejętności. Warto zaznaczyć, że w grze będziemy za wszystkie skille czy magię płacić staminą, więc warto mieć ten pasek na uwadze. Plus wszystkie augmentacje, czyli takie pasywne skille, możemy przenosić z klasy na klasę, a więc jak magiem nauczymy się mniejszej straty staminy przy skillach, tak tą pasywkę będziemy mogli też użyć w przypadku innych naszych klas. Więc tak naprawdę opłaca się wbić wszystkie klasy do maksimum.
W Dragon's Dogma 2 prócz swojej postaci tworzymy też naszego Pawna, który będzie z nami zwiedzał ten niebezpieczny świat. Do naszej drużyny może dołączyć kolejnych dwóch, którzy będą predefiniowani od Capcomu lub będą to pawny stworzone przez innego gracza, a my sobie je po prostu wypożyczymy. Również inni gracze będą mogli wypożyczyć naszego pawna, dzięki czemu ten może nauczyć się, jak walczyć z danym potworem lub dowiedzieć się, jak zrobić konkretne zadanie. Wtedy tą wiedzą chętnie się z nami podzieli. Jest to fajny aspekt, który buduje większą przydatność pawnów niż to było w przypadku pierwszej części. Jednak w grze jest ukryta jedna mechanika i tu pojawi się spoiler. Mianowicie w czasie walki ze smokiem nasz pawn może zarazić się smoczą chorobą, która po czasie może zmienić go w smoka podczas naszego snu, a ta zmiana równa się ze śmiercią całego miasta lub wioski, w którym spaliśmy, co może przekreślić wiele naszych zadań i popsuć nam nieco rozgrywkę. Co ciekawe, nasz pawn może się tym zarazić od innego członka grupy, więc nie musimy walczyć ze smokiem, żeby doszło do katastrofy. Całe szczęście możemy temu zaradzić, ponieważ chorobę możemy rozpoznać po oczach, a więc jeśli jakiś pawn jest zarażony, to możemy go wymienić, a naszego pawna będziemy musieli zrzucić z wysokości i ponownie przyzwać przy kamieniu. Jest to ciekawa mechanika, ale nie ukrywam, że może nam to dość mocno rozjebać grę. W tym materiale głównie skupiłem się na plusach produkcji, ale to nie oznacza, że oczywiście gra nie posiada żadnych minusów. Jeśli jesteście ciekawi mojego zdania, to dajcie znać w komentarzu, a na pewno dogram taki filmik z minusami w Dragon's Dogma 2. Ode mnie to już wszystko, trzymajcie się i do następnego. Cześć!